De Dietrich, nowo otwarty punkt w Lubaczowie przy ulicy Konopnickiej 3, zaprasza do współpracy instalatorów, biura projektowe i klientów indywidualnych. Punkt oferuje profesjonalne doradztwo w zakresie doboru technicznego, a także serwis urządzeń. Na klientów czekają też atrakcyjne ceny.
Dzień dobry Państwu. Właśnie w Lubaczowie ruszyła 19. edycja Szlachetnej Paczki. Wolontariusze już od jutra ruszają w teren, poszukując historii rodzin, które z jakiegoś powodu znalazły się w trudnej sytuacji. Chcemy dotrzeć do tych rodzin, do ludzi samotnych, do ludzi chorych, niepełnosprawnych. Chcemy, żeby święta tegoroczne były dla nich miłe, żeby niczego nie brakowało. I właśnie po to 22 wolontariuszy będzie działać, będzie się działo. Mamy nadzieję, że do darczyńców Szlachetnej Paczki dołączą w tym roku instytucje, zakłady pracy, bo służby mundurowe to same biorą udział, przychodzą, pomagają. Myślę, że będzie się działo, będzie lepiej, będzie więcej niż w latach ubiegłych. Taką mamy nadzieję. Wspólnie razem zależy nam na tym, żeby tak się stało. Wolontariuszka Kinga.
Halina.
Marta.
Ania.
Małgorzata.
Renata.
Kinga.
Łukasz.
Oczywiście nie ma wszystkich. Jeżeli chodzi o hasło tegorocznej edycji, oczywiście cały czas lubimy ludzi, odpowiadamy dobrem, i wierzymy, że każde dobro, każda nawet mała cząsteczka pomocy jakiejkolwiek oddana drugiemu człowiekowi, no po prostu będzie, sprawi radość, będzie tą gwiazdką z nieba.
Ludziom się zechce żyć, jeżeli będą widzieli w nas pomoc. Dlaczego właśnie ja? Tutaj Danusia jest takim motorem napędzanym, napędza nasze działania. Ona tylko proponuje i ładnie mówi, słuchajcie, trzeba pomóc. Więc ja tak wstępnie na prośbę Danusi, a że staram się być dobrym człowiekiem, też chciałabym zobaczyć uśmiech na twarzach ludzi, którym się pomaga. Dla mnie niesienie dobra Daje taki skutek powrotny. Dajemy dobro i dobro do nas wraca. Tak jest zawsze.
Pomaganie jest fajne, kiedy widzimy uśmiech drugiego człowieka, kiedy widzimy łzy w oczach ludzi, którym pomagamy, bo wierzą, że będzie im lepiej, będzie im się żyło lepiej.
Mamy już pierwsze dary, stoją. Już dostaliśmy słoiki, które jak będziemy rodziny odwiedzać, już będziemy mogli po prostu coś zostawić, żeby nie być tak gołosłownym. Tutaj duża grupa wolontariuszy już po raz trzeci, nawet czwarty po prostu jest. Kinga, powiedz, dlaczego znowu w tym roku jesteś wolontariuszką Szlachetnej Paczki?
Znowu w tym roku jestem wolontariuszką Szlachetnej Paczki, ponieważ lubię ludzi, lubię im pomagać. Sprawia mi to satysfakcję i dzięki temu czuję się lepszym człowiekiem.
Lubimy ludzi
i odpowiadamy dobrem.
Lubimy pomagać, bo pomaganie jest fajne.
Lubimy ludzi, lubimy pomagać, odpowiadamy dobrem.
Ania! Gosia! Ela!
Łukasz!
Marta! Patrycja! Renata! Kinga! Kinga!
Danuta!
Halina!
Do góry.